Zapraszamy na bajkę Sekret Babci Jagody.
Dzwoneczki są z kropeczki.
W małym miasteczku, ukrytym między wzgórzami otulonymi jesienną mgłą, mieszkała babcia Jagoda. Dla większości sąsiadów była po prostu uroczą staruszką, która piekła najlepsze ciasta drożdżowe pod słońcem i zawsze miała w kieszeni fartuszka jednego cukierka dla dzieci. Nie wiedzieli jednak, że gdy opadał ostatni liść, a kalendarz zbliżał się do 30 listopada, babcia Jagoda stawała się kimś więcej. Stawała się super babcią, strażniczką zimowej siły. Jej moc nie brała się znikąd. Pochodziła z tajnej, przekazywanej od pokoleń receptury na szarlotkę mocy. Nie była to zwykła szarlotka. To ciasto, pieczone raz w roku, tuż przed nadejściem 1 grudnia, miało w sobie magiczną moc. Jego zapach, niosący nuty cynamonu, ciepła i wanilii, rozchodził się po całej dolinie i dawał ludziom oraz zwierzętom siłę, nadzieję i odporność na zimowe chłody i smutki. Przepis zapisany był na starym, złotawym pergaminie, który babcia Jagoda trzymała w drewnianej skrzyni zamykanej na mosiężny kluczyk. W tym roku przygotowania były wyjątkowo ważne. Jesień była długa i męcząca, a meteorolodzy zapowiadali zimę stulecia z mrozami sięgającymi minus 30 stopni. Rankiem 29 listopada babcia Jagoda otworzyła skrzynię i zamarła. Pergamin zniknął. W kuchni momentalnie zrobiło się zimno, mimo że w piecu wesoło trzaskał ogień. Z komina zamiast dymu wleciał do środka czarny jak sadza kłąb dymu, który uformował się w złośliwą, chichoczącą twarz. To była ona, Jędzomira, zła czarownica z chłodnego wąwozu, która żywiła się ludzkim smutkiem i nie cierpiała niczego tak bardzo jak ciepła, radości i zapachu cynamonu. W tym roku nie będzie żadnej szarlotki, staruszko, zakpił głos Jędzomiry, odbijając się echem od garnków. Koniec z waszą głupią siłą i nadzieją. Tej zimy zapanuje tylko mój mróz i moja cudowna zgorzkniałość. Przepis jest mój. Chichot oddalił się i zniknął. Babcia Jagoda przez jedną sekundę wyglądała na załamaną. Ale była to tylko jedna sekunda. Po chwili jej łagodne oczy pociemniały, a na twarzy pojawił się wyraz determinacji.
Podeszła do kredensu, poprawiła okulary i rozwiązała swój kwiecisty fartuszek, by zawiązać pod nim drugi. Ten specjalny, w kolorze głębokiego burgundu, haftowany złotą nicią. Sięgnęła po swój ulubiony ciężki wałek do ciasta, spoczywający na honorowym miejscu nad piecem. To nie był zwykły wałek, to był super wałek sprawiedliwości. Jeszcze zobaczymy, kto tu będzie zgorzkniały, Jędzomiro, mruknęła. Nikt, ale to nikt, nie zadziera z moją szarlotką. Super babcia Jagoda nie traciła czasu na lamenty. Złodziej miał nad nią najwyżej kilka minut przewagi. Wiedziała doskonale, gdzie mieszka Jędzomira. W chłodnym wąwozie, cuchnącej rozpadlinie skalnej na północ od miasteczka, gdzie słońce nigdy nie dochodziło, a jesienne liście gniły, zanim zdążyły zmienić kolor. Sięgnęła do szafki pod zlewem. Wyjęła parę starych, ale nieskazitelnie czystych kaloszy. To były kalosze lekkiego kroku, które pozwalały jej stąpać bezszelestnie i nie grzęznąć w największym nawet błocie. Wsunęła je na nogi, na burgundowy fartuch zarzuciła szarą chustę, pelerynę jesiennej mgły, która czyniła ją niemal niewidoczną w leśnym poszyciu. Złapała swój super wałek sprawiedliwości, wsunęła go za pas fartucha i wyszła na zewnątrz. Świat już zaczął się zmieniać. Chociaż słońce wciąż było na niebie, jego promienie wydawały się blade i pozbawione ciepła. Wiatr, który jeszcze rano pachniał jabłkami, teraz niósł ze sobą swąd siarki i zgnilizny. Jędzomira zostawiła wyraźny ślad. Wszędzie tam, gdzie przeleciała, trawa czerniała, a ostatnie chryzantemy w ogródku babci zwiesiły smętnie głowy. Och, ty niedobra kobieto, mruknęła super babcia, ruszając szybkim truchtem w stronę lasu. Dotarcie do chłodnego wąwozu zwykle zajmowało godzinę. W kaloszach lekkiego kroku zajęło jej to ledwie 10 minut. Stanęła przed wejściem do rozpadliny. Było to ponure miejsce. Skały pokrywał zielony nalot, a zamiast drzew rosły tam tylko kolczaste, bezlistne krzewy. Jędzomira nie zamierzała ułatwiać pościgu. Gdy tylko babcia Jagoda postawiła pierwszy krok w wąwozie, krzewy ożyły. Ich gałęzie wystrzeliły niczym bicze, próbując ją oplątać. To były pnącza zwątpienia, magiczna pułapka, która wysysała z ofiary całą wolę walki.
Ale super babcia nie była zwykłą ofiarą. Złapała za swój superwałek sprawiedliwości. Gdy pnącza sięgnęły jej ramion, zamachnęła się nim z siłą, której nikt by się po niej nie spodziewał. Wałek uderzył w gałęzie z głuchym łup. Nie rozbił ich. Zamiast tego z miejsca uderzenia po pnączach rozeszła się fala czystego, ciepłego światła o zapachu świeżo upieczonej kruszonki. Pnącza zwątpienia zaskowytały cienko i skurczyły się, cofając w popłochu w skalne szczeliny. Nie mam czasu na głupstwa, powiedziała stanowczo. Ruszyła w głąb wąwozu. W powietrzu unosił się już pierwszy, nienaturalny mróz, a z góry zaczęły spadać pojedyncze, ostre płatki śniegu. W oddali usłyszała skrzekliwy śmiech Jędzimiry. Super babcia biegła w głąb wąwozu. Nienaturalny śnieg sypał coraz gęściej, a swąd siarki i zgnilizny był już niemal nie do zniesienia. Wreszcie dotarła na samo dno rozpadliny, gdzie w skalnej ścianie ziała czarna jak sadza jaskinia. Z jej wnętrza dochodził skrzekliwy, fałszywy śpiew Jędzimiry, która nuciła coś o zmarzniętych sercach i goryczy poranka. Babcia Jagoda, wciąż osłonięta peleryną jesiennej mgły, zajrzała bezszelestnie do środka. Widok był okropny. Czarownica tańczyła dziki taniec wokół buchającego zielonego ogniska. Nad ogniem wisiał żeliwny kocioł, w którym bulgotała obrzydliwa szara maź. A na kamiennym stole obok leżał on, złoty pergamin z recepturą. Jędzomira właśnie sięgała po niego swoimi kościstymi palcami, trzymając w drugiej ręce szczypce. Zamierzała wrzucić przepis do ognia. Koniec z ciepłem, koniec z radością, chichotała. Zamiast waszej śmiesznej szarlotki będzie breja z samego zwątpienia. Tej zimy nikt się nie uśmiechnie. Chyba śnisz, moja droga. Głos babci Jagody zagrzmiał w jaskini, mocny i czysty jak dzwon. Zrzuciła pelerynę, a jej burgundowy fartuch zalśnił w zielonym świetle ognia. Jędzomira wrzasnęła z zaskoczenia. Ty stara, jak śmiałaś tu wejść? Wściekła, wyrzuciła ręce do przodu, ciskając w babcię kulą czarnego lodu. Ale super babcia była gotowa. Uniosła swój super wałek sprawiedliwości niczym tarczę. Lodowy pocisk uderzył w idealnie gładkie drewno i rozprysł się w pył. Co więcej, wałek zaabsorbował całą złą energię, rozgrzewając się lekko i zaczynając pachnieć pieczonymi jabłkami.
Co to jest? Wyjąkała czarownica, cofając się o krok. To jest, moja panno, wałek zrobiony z drzewa pierwszego sadu, odparła spokojnie babcia Jagoda, obracając broń w dłoniach. Nasycony jest setkami lat miłości do pieczenia i ciepłem tysięcy dobrych posiłków. Twoja marna magia chłodu nie ma z nim najmniejszych szans. Jędzomira wpadła w szał, rzuciła się w stronę stołu, by porwać pergamin i podrzeć go na strzępy. Jeśli ja go nie będę mieć, nie będzie go miał nikt. Wtedy super babcia zadziałała. Z precyzją mistrza kuchni odmierzającego mąkę rzuciła swoim wałkiem. Nie celowała w czarownicę. Super wałek sprawiedliwości poszybował przez jaskinię i z głośnym brzęk uderzył prosto w żeliwny kocioł. Kocioł przewrócił się, a cała jego zawartość, lepka, szara breja zwątpienia, wylała się prosto na Jędzomirę. A niech to, moja własna gorycz, parzy, parzy, zawyła czarownica. Oblepiona własną złą magią, potknęła się i w panice wbiegła w najciemniejszy komin skalny na końcu jaskini, znikając z żałosnym skowytem. W jaskini zapanowała cisza. Wałek posłusznie wrócił do ręki babci. Podeszła do stołu i delikatnie zwinęła pergamin, chowając go za fartuch. Był 30 listopada, samo południe. Gdy wyszła z wąwozu, nienaturalny mróz zniknął. Zdążyła idealnie. Tej nocy zapach szarlotki mocy otulił całą dolinę, dając wszystkim siłę na nadchodzącą mroźną zimę. I tak, dzięki odwadze superbabci Jagody i mocy superwałka sprawiedliwości, przepis został uratowany. Zapach cynamonu i pieczonych jabłek otulił całe miasteczko, niosąc ciepło i radość na zimowe dni. Dziękuję, że wysłuchaliście tej opowieści. To dowód, że największa magia kryje się w tym, co robimy z miłością i odrobiną masła. Napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony zimowy przysmak, który daje wam supermoc. Szarlotka, gorąca czekolada, rosół? Jeśli kibicowaliście babci Jagodzie, zostawcie ciepłą łapkę w górę i subskrybujcie, by nie przegapić kolejnych magicznych historii. Trzymajcie się ciepło i smacznego.